Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kulinarnego Foodmasu Święta ze Smakiem. Dziś jestem w zupełnym, w zupełnie innym miejscu, bo zabieram Was dzisiaj prosto do babci Marysi i dziadzia Henryka, gdzie razem, wspólnie jeszcze z operatorem będziemy przygotowywać pyszną domową kiełbasę. Także zabieram Was prosto do babci Marysi i będziemy krok po kroku przygotowywać te pyszności. Oczywiście zachęcam Was do aktywności. Piszcie komentarze, udostępniajcie, lajkujcie, a także korzystajcie z tych przepisów. Będzie mi niezmiernie miło, a już w styczniu powiem, kto wygra tutaj niespodziankę. Zapraszam Was do babci Marysi. Witam się z Wami ponownie prosto z domu babci Marysi. I tutaj na mojej ulubionej miejscówce przy piecu, gdzie grzeje niesamowicie, będziemy przygotowywać domową kiełbasę. Zaskoczę Was, bo dzisiaj jest tutaj niezły team, bo jest i babcia Marysia, jest i dziadzio Henryk, i jest operator i będziemy nagrywać i przygotowywać krok po kroku dla Was kiełbasę. Poznacie tajną recepturę babci Marysi i mam nadzieję, że będziecie wykorzystywać ją w swoim domu. Mamy tutaj mięso, ale mamy również inne składniki, jednak zanim poznacie tą tajemniczą recepturę, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Oczywiście napiszcie jakiś komentarz dla babci Marysi i dziadzia Henryka, bo oni tutaj będą pełnili główną rolę i będą mówić Wam, jak taką domową kiełbasę przygotować. Ja teraz zakładam swój fartuch, mam nadzieję, że Wy swój również założycie i razem krok po kroku będziemy przygotowywać te pyszności. Zaczynamy!
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę.
Ja już swój fartuch założyłam, mam nadzieję, że Wy również, dlatego chodźcie teraz niżej. Ja swój głos oddaję babci Marysi, a także dziadziowi Henrykowi.
Do naszej kiełbasy przygotowaliśmy dziesięć kilogramów mięsa.
I jakie mamy tutaj mięso?
Jest szynka, jest łopatka, jest boczek, jest wołowina, jest indyk.
Oprócz mięsa, co będzie jeszcze nam potrzebne do...
Potrzebna będzie przede wszystkim sól, czosnek, pieprz, yy, Troszeczkę, jak już się wyrabia, troszeczkę wody i na samym końcu dosypuje się troszeczkę cukru. Niedużo, troszeczkę, żeby było kruche.
Wszystkie składniki już znamy, ale w co będziemy napychać taką kiełbasę?
Będziemy napychać taką kiełbasę w jelita. Cienkie jelita.
Na początku musimy zacząć od mielenia mięsa, tylko mięso mielemy na grubej siatce.
Jak widzicie, maszynka jest przygotowana. Są tutaj grube oczka i będziemy teraz mielić mięso. Ja biorę się za mielenie i widzimy się, jak to mięso będzie całkowicie zmielone. Za chwilę zobaczycie, jak tutaj wychodzi nam mięso. I widzimy się, jak te dziesięć kilogramów mięsa będzie zmielone. Mięso wieprzowe jest już zmielone. Chudego mięsa, czyli szynki i łopatki, mieliśmy tutaj sześć kilogramów, a tłustego, czyli boczku, było tutaj dwa i pół kilograma. Dołożymy sobie również pół kilograma wołowiny. Mam tutaj antrykot, a także jeden kilogram piersi z indyka. Mielę teraz wołowinę, a także mięso z indyka i za chwilę się widzimy, bo te składniki będziemy dodawać do dużej misy. Co dalej? Jakie przyprawy? Ile czego? O tym powie już babcia Marysia i dziadzio Henryk.
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków
Zmielone mięso przesypujemy do międnicy, przekładamy.
ogłoszony, od narodów upragniony. Ej, wiatr cię niesie!
Mięso już tutaj mamy w misce. Ile tej soli, babciu?
Łyżkę stołową na kilogram mięsa, łyżkę soli, normalnej, zwykłej soli.
Babcia tutaj sypie wszystkie składniki, a ja będę to mięso wyrabiała. Wsypaliśmy już tutaj wstępnie część soli. Będziemy podczas wyrabiania oczywiście dodawać pozostałą ilość i oprócz soli teraz dodajemy pieprz, tak?
Teraz dodajemy pieprz.
Do smaku.
Oczywiście wszystkie gramatury podamy Wam w opisie, zobaczycie również na ekranie. Sól jest, pieprz jest, teraz czas na...
Czosnek.
I mamy czosnek, tutaj pokażę Wam czosnek nasz polski, taki drobniutki babcia obrała. Im więcej tego czosnku, tym lepiej, prawda?
Tak, tym smaczniejsze.
Jednak, jednak również też balansujemy ten smak, później tego mięsa trzeba spróbować. A jak spróbować takie mięso? Skąd będziemy wiedzieć, czy ono jest dobre, czy nie?
Bierzemy, robimy nieduże kotleciki na rozgrzanej patelni bez żadnego tłuszczu, smażymy i wtedy próbujemy, czy jest słone, czy jest pieprzne, czy w ogóle smakuje i można jeszcze dosolić według smaku.
To ja może teraz wezmę od babci tą praskę do czosnku i będę tutaj przeciskała ten czosnek. Przeciskam czosnek przez praskę, jego dajemy naprawdę dużo, później będzie to mięso próbowane, czy wszystko jest doprawione do smaku i zostanie nam tylko napychanie. Myślę, że to jest najtrudniejsza robota i ja tą robotą nie będę się zajmować. Będzie tutaj operator robił wędlinę, będzie robił dziadzio Henryk i babcia, a ja później będę smakować i będę mówiła Wam, czy ona jest pyszna. Oczywiście czosnek to nie ostatni składnik, bo dodamy tutaj jeszcze wodę, ale o wodzie powie babcia, ile mniej więcej jej damy. Babciu, ile damy wody?
Szklankę wody.
Szklankę wody dodamy na taką ilość i będziemy wyrabiać. Ile taką kiełbasę mniej więcej się wyrabia?
No to trzeba tak, żeby dobrze się kleiła.
To będziemy tutaj, będę wyrabiać, a babcia będzie oceniać. Babcia powie, jak będzie już dobra i pokażę Wam, jakiej konsystencji jest nasze mięso. Już nasz czosnek jest pięknie tutaj wyciśnięty. Pomogę sobie za pomocą noża. I teraz wlewamy wodę od razu, czy jak?
Tak, tak, od razu.
I wlewamy tutaj teraz wodę. Ja teraz będę wyrabiała naszą kiełbasę. Dokładnie wszystkie składniki łączyła, aż będzie odpowiednia konsystencja, także widzimy się, jak nasza kiełbasa, jak nasze mięso będzie pięknie wyrobione.
Hej, graj, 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 pięknie!
Zobaczcie, nasze mięso jest już pięknie wyrobione i teraz na koniec dajemy, uwaga, co?
Na koniec dodajemy łyżeczkę cukru, aby było mięso kruche.
I wyrabiamy jeszcze przez jakieś kilka minut, tak?
Tak, wyrabiałam przez kilka minut.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga.
Zobaczcie, nasze mięso jest już pięknie wyrobione, wyrabia je operator i to właśnie on będzie również napychał nasze kiełbasy w jelita. Jelita cienkie, które wcześniej były oczyszczone. Kupiliśmy je po prostu w sklepie przygotowane. Teraz przepłukujemy je wodą. Zaraz będziemy pokazywać, jak je napychamy. Zostanie nam tylko wędzenie, ale wędzić będziemy dnia kolejnego. Mięso jest już wyrobione, maszynka przygotowana, bo zobaczcie, mamy tutaj lejek do robienia kiełbasy. Nasze jelita również są gotowe, dlatego ustępuję miejsca dla operatora. Mam tutaj również stoi dziadzio i oboje będą, obaj będą robić tutaj kiełbasę, a wy zobaczycie kilka przebitek. Jeszcze szybciutko wam pokażę. Łopsa! Tak wygląda tutaj wyrobione mięso. Widzimy się, jak już będzie wyrobiona całkowicie kiełbasa.
Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Witaj, Jezu nam zjawiony, witaj dwakroć narodzony, raz z Ojca przed wieki wiekiem, a teraz matki człowiekiem. Raz z Ojca przed wieku wiekiem, a teraz matki człowiekiem.
Moi kochani smakosze, zobaczcie, nasza kiełbasa jest gotowa. Za chwilę ją rozłożymy na tacę, bo wędzić będziemy jutro. Oczywiście, jeśli chcecie, możecie robić taką kiełbasę tego samego dnia, jednak zacznijcie skoro świt. Wyszło jej naprawdę dużo, część jest przekręcana, część nie. A już jutro dowiecie się, jakim drzewem będziemy wędzić, ile czasu będziemy wędzić, także widzimy się jutro. Do zobaczenia.
Ja!
Witam się z Wami dnia kolejnego i za chwilę rozpoczynamy wędzenie. Jest godzina ósma. Jak widzicie, drzewo jest już przygotowane. Dziadzio Henryk tutaj udziabiał drewna. Rozstawia się już tutaj wędzarka i za chwilę będziemy wędzić naszą kiełbasę. Kiełbasę będziemy wędzić około czterech godzin i za chwilę będziecie widzieć, jak ją wykładamy tutaj na wędzarkę. Także za chwilę się widzimy.
Jezusa narodzonego syczka witojmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddojmy. Oddojmy wesoło, skłaniojmy, swe czoło skłaniojmy, swe czoło Panu naszemu. Oddojmy wesoło, skłaniojmy, swe czoło skłaniojmy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złoto wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sionie. Oddojmy wesoło, skłaniojmy, swe czoło skłaniojmy, swe czoło Panu naszemu. Oddojmy wesoło, skłaniojmy, swe czoło skłaniojmy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy tys za kadzidło Panu nadzieję, że go będziem widzieć w niebie, gadać to śmielej. Oddojmy wesoło, skłaniojmy, swe czoło skłaniojmy, swe czoło Panu naszemu. Oddojmy wesoło, skłaniojmy, swe czoło skłaniojmy,
Moi kochani smakosze, nasze wyroby są już gotowe. Zerknijcie za chwilę niżej, zobaczycie zarówno kiełbasy, jak również mięso. I to jest zapowiedź, że pojutrze zobaczycie, jak przygotować domowe wędliny, boczek, schab, szynka. Co jeszcze tutaj będzie, więcej Wam zdradzać nie będę. Rozkładam teraz kiełbasę i pokazuję Wam, jak wygląda ona w środku.
swe czoło Panu naszemu. Ho, ho, ho! Wszystkiego dobrego, co byście byli zdrowi i weseli na te święta i na ten nowy rok.
Tego wam zycy, kapela góralska Ciupaga. Joho! Oddojmy wesoło, skłaniojmy, wesoło, skłaniojmy, wesoło Panu naszemu.
Moi kochani smakosze, przed chwilą widzieliście efekt końcowy, a teraz czas oczywiście na spróbowanie tej kiełbasy. Dzisiaj jest sobota, także śmiało możemy próbować, bo ja w piątki mięsa nie jem. I wybieramy sobie odpowiedni kawałek. Może pokażę Wam, utnę Wam tutaj taki, taką małą kiełbaskę i przekroimy sobie ją na pół. Zobaczcie, jak nasza kiełbasa prezentuje się w środku. Zobaczcie, jaka jest chudziutka. Teraz będziemy jej oczywiście próbować. Ja jestem team obierania skórki po uwędzeniu. Oczywiście nie musicie tego robić, ale zobaczcie, jak ona jest pięknie uwędzona i pięknie nam ta skórka odchodzi. Nie pozostaje nam nic innego teraz, jak spróbować tej pysznej kiełbasy w pięknych okolicznościach, bo dzisiaj było naprawdę mroźno. Dziękuję za kolejny film. Oczywiście widzimy się jutro. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia.